Cześć, dzień dobry, siema, z tej strony Vena w kolejnym materiale na kanale z Battlefielda 6. Omówimy sobie aktualizację patcha, bo dostaliśmy nowe informacje i jest ich całkiem sporo. Błąd pojawienia się pojazdów, który został naprawiony, nie rozpiły się pojazdy, przez co jedna drużyna miała mniejsze szanse na wygraną. Nie powinno mieć w ogóle to miejsca, ale lepiej późno niż wcale. Brawo za naprawę i w dodatku planują jeszcze lepsze zmiany pojazdów. Zobaczymy, co wymyślą. Zmiany, które planują wprowadzić, chcą udoskonalić ruch postaci, żeby był płynniejszy, poprawić stabilność celowania, przy czym zachować ich tempo. Ciekawe, ale jeśli miałbym się do czegoś przyczepić, to tak naprawdę nie mam do czego. Nie zauważyłem niczego akurat z tych kwestii, która by mi nie pasowała. Dla mnie wszystko było ok. Wyzwania. Po otrzymanych opiniach DICE chcę uprościć zadania, które są niejasne dla społeczności i przyspieszyć ich ukończenie. Przykłady rozważanych zmian. Szturmowiec miał zabić 30 osób z adrenaliny, chcą wprowadzić poprawkę i obniżyć ilość do 3 przeciwników. Inżynier, który miał zdobyć 6000 punktów naprawy w jednym meczu, chcą obniżyć punktację na 1000. Również chcą ingerować w zadanie dla zwiadowcy, który polega na zabiciu strzałem w głowę z odległości powyżej 200 metrów. Chcą zmienić to na 5 osób, ale ze 150. Co do widoczności, która miała być poprawiona, niestety na razie nie jest. Ciągle pracują nad poprawą, dostaliśmy wiadomość, że jest większa część poprawek i planują dopiero ukończyć w drugiej połowie pierwszego sezonu. Ale miejmy nadzieję, że będzie to szybciej, bo to naprawdę czasem denerwuje. 28 października wejdzie poprawka w rozrzucie broni, która nie działała prawidłowo. Mianowicie rozrzut nie zmienia się przy przejściu z biegu do pozycji leżącej. W zasadzie powinien być niższy, ale to nie działało. Zostanie to naprawione. Kolejne poprawki mają jeszcze bardziej usprawnić strzelanie, zmniejszyć odrzut, żeby było bardziej satysfakcjonujące. Dla mnie strzela się naprawdę dobrze, nie mam żadnych problemów. Dobra, mam czasem, ale to rzadko. Niby ma być balans nad tym wszystkim, ciekawe, ciekawe. No zobaczymy, jak im to wyjdzie. Naprawiam kolejne błędy, dosyć poważne, że pierwszy ruch w biegu od razu naciskając strzał miał zbyt wysoki rozrzut, a na padach nawet początek ruchu zbyt zwiększał rozrzut. Widzicie, może dlatego nie potrafiliście czasem kogoś zabić. Jak informuje jeszcze twórca na Xie, dzięki BF Labs wprowadzili parę poprawek do BR-ki z TTK. Jest to time to kill, czas zabicia, na bliskim dystansie, żeby nagradzać pozycjonowanie, a jednocześnie dać więcej czasu na reakcję. Nie wiem, bo nie miałem dostępu do zamkniętych testów niestety. Nie wiem, jaki był wtedy time to kill i o ile go zwiększyli. Mam nadzieję, że o dużo, bo będzie naprawdę ciężko przy tym movemencie w BRC, żeby wyjść z tego cało, jeśli ktoś będzie wcelowany, żeby się uleczyć, wrócić i zrewanżować się koledze.
Trzymam za słowo, że będzie lepiej. Będziemy startować grę z jedną płytą pancerza, a całość będzie w liczbie dwóch. A co z kamizelką? Myślałem, że będzie, chyba jej nie będzie jednak. Myślałem, że gdy znajdziemy kamizelkę czy coś w ten deseń, to będą trzy ciekawe rozwiązania, no zobaczymy, jak to będzie. Naprawili oświetlenie w obszarach mapy, które było słabo oświetlone i widoczność obiektów. Zbalansowali helki, pojazdy bojowe. Nadal będą potężne, ale nie będą konieczne do przetrwania lub wygrania gry. Dogrywam ten materiał, bo został dodany nowy post na Xie kilka godzin po tym pierwszym. Te numery tych update'ów to mi normalnie rozwalają głowę. Numer 1110. O godzinie 11 zostanie udostępniona na wszystkich platformach aktualizacja dla całej społeczności. O godzinie 17 startuje pierwszy sezon, a z nim cała zawartość jak karnet bojowy i nowe funkcje. Oczywiście to wszystko 28 października. Niektóre rzeczy są już dostępne. Nowe rzeczy, które udało mi się dowiedzieć. Poprawili audio, nowe dźwięki przelotów pocisków, wybuchów, destrukcji, lepszy miks broni i pojazdów. Zaktualizowali HUD, zwiększyli czytelność, poprawili wskaźniki dogrywki ekranu końca rundy, nowe znaczniki w menu odblokowania broni i gadżetów. Tego mi bardzo brakowało. Chodzi o tą pomarańczową kropkę. Dopasowano hitboxy głowy, tułowia i modelu postaci. Naprawiono opóźnienie animacji przy otwieraniu drzwi w trakcie ślizgu. Kilka razy się na tym złapałem, że nie wiedziałem, co się dzieje. Naprawiono błąd z dostawami amunicji przez torbę zaopatrzeniową. Jezu, jak miałem RPG, leciała mi helka. Ziomek mi rzucił amunicję, a mi się to nie ładuje. No myślałem, że normalnie wyjdę z gry. Gadżety rozmieszczone nie są już niszczone przez gruz. Chodzi o trofi i amunicję. Karabiny snajperskie używane poza klasą zwiadowcy nie zwiększają już rozrzutu, zamiast tego dodano rozbujanie. Większy, no buja nam celownik po prostu, nie? Więcej. Naprawiono błędy w strzelnicy umożliwiające wyjście z niej. Ulepszono mgłę, dym i ekspozycję dla lepszej widoczności. To by było na tyle. Mówił do was Vena. Dzięki, cześć!